Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, radca prawny. Proszę Państwa, tym razem mówimy o tym, że prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda podpisał szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ustawę o fundacji rodzinnej. A zatem w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będzie można w Polsce zakładać fundacje rodzinne. Dlaczego to takie ważne? Przejdźmy do szczegółów. Proszę Państwa, na całym świecie funkcjonują fundacje rodzinne. Mamy sytuację taką, że cała Europa to również państwa, w których mamy możliwość założenia fundacji rodzinnej. Do tej pory w Polsce nie wolno było tego zrobić. Teraz będzie można to zrobić. Ustawę, którą przyjął Sejm dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej zatwierdził szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Proszę Państwa, sukcesja firm rodzinnych i zapewnienie tej sukcesji to właśnie fundacja rodzinna. Ona ma zapewnić e, przeprowadzenie skuteczne takiej sukcesji, przetrwanie tego, tego procesu e, dzięki właśnie sytuacji zmiany pokoleniowej, no i zbudowanie takiej marki polskiej, e, która mogłaby funkcjonować przez wiele pokoleń. E, w Polsce jest osiemset tysięcy firm rodzinnych. E, rocznie generują one przychód rzędu trzystu dwudziestu dwóch miliardów złotych. Jeśli chodzi o ich wkład do P K B, to aż osiemnaście procent. Co za tym idzie? Trzeba takie fundacje rodzinne zakładać, żeby te firmy rodzinne istniały, przetrwały wiele pokoleń. Ważne to to, że ta ustawa pozwala na to, żeby swobodnie mogli nestorzy odejść ze swojego biznesu, a zapewniając jej długowieczność, zapewniając temu biznesowi długowieczność. To jest utrzymanie również majątku w, przez, przez rodzinę przez wiele lat i wiele pokoleń, no i oczywiście utrzymanie tego majątku w Polsce, a nie wywożenie tego majątku za granicę. Warto powiedzieć, że jest to narzędzie, które gwarantuje ciągłość działalności, pozwala budować firmy rodzinne i ład rodzinny oraz korporacyjny i oddziela biznes od spraw i konfliktów rodzinnych. Czyli sytuacja jest taka, że mamy tutaj biznes, który jest, że tak powiem, oparty o rodzinę, ale nie, konflikty rodzinne nie mają wpływu na, na ten biznes. Jest to środek do celu zapewniający funkcjonowanie takiego przedsiębiorstwa przez pokolenia. Jakie jest pięć zalet fundacji rodzinnej? Po pierwsze, możliwość wycofania się z fundatora, z, czyli nestora z biznesu. Po drugie, możliwość zapewnienia dla niego utrzymania, czyli bez utraty przychodów on wychodzi z tego, z tego biznesu, bo już nie będzie bezpośrednio nim w nim zaangażowany. Po drugie, finansowo zabezpieczymy członków rodziny. Po trzecie, utrzymanie i ochrona majątku w jednych rękach. Czwarte to efektywne zarządzanie majątkiem i jego pomnażanie. No i piąte to to, co wynika z pierwszego, czyli możliwość właśnie uzyskiwania stałych przychodów również przez nestora. Podsumowując, proszę Państwa, w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będziemy w Polsce mieli fundacje rodzinne. To oznacza tyle, że można zacząć planować sukcesję właśnie w tej formie. Jeżeli znają Państwo przepisy, no to mogą Państwo po prostu zrealizować ten swój plan. Szołajski Legal Group pomaga w takich procesach, pomagamy przygotować firmy do założenia fundacji rodzinnych, pomagamy właśnie w sukcesji, w przewidzeniu tych, tych zmian pokoleniowych, bo warto powiedzieć, że statystycznie w przeciągu najbliższych pięciu lat aż pięćdziesiąt siedem procent, ponad połowa firm rodzinnych planuje sukcesję. Co za tym idzie, Szołajski Legal Group jest dla Państwa dyspozycji, jest na straży firm rodzinnych i pomaga właśnie przygotowywać firmy rodzinne do fundacji rodzinnych. Bardzo dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group.